Hello, hello, małe ogłoszenie, ponieważ dużo osób, dzisiaj się to zaczęło, więc, więc prawdopodobnie jest to od dzisiaj. Dużo osób wysyła nam screeny, że wygraliśmy jakieś osiemset tysięcy, na Facebooku latają znowu te reklamy, takie fake reklamy, więc ogólnie ja bym się z tego śmiał. Ogólnie to wygląda strasznie, jakby nieprofesjonalnie, widać, że to jest fake, ale nie wszyscy to wiedzą. Ostatnio widziałem artykuł na Pudelku, że pani wysłała, nie wiem, dużo pieniędzy dla Brada Pitta, bo, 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 bo chciała, to było A I, więc e, ogólnie pamiętajcie, że nie ma czegoś takiego u nas jak reklamy na Facebooku, nie namawiamy wam, was do żadnych inwestycji.
Nie wygraliśmy osiemset tysięcy na żadnej super, nie wiem, loterii czy coś w tym stylu. W nic nie wierzcie. Wierzcie tylko w to, co jest na naszych kanałach. Tam nikt nie wejdzie. A te wszystkie pierdóły, te wszystkie podróby, to, to uważajcie, bądźcie, bądźcie uważni, bo może, możecie, może to spowodować, że stracicie pieniądze, a ja nie biorę za A ja nie biorę za to odpowiedzialności, bo jest to fake. I w ogóle teraz załapałem, że dawno już w ogóle nie gadałem na Instagramie, prawda? Może zacząć czasami. E, więc po pierwsze, uważajcie na to, nawet jak po pierwsze uważajcie na to nasze, a po drugie uważajcie na te wszystkie fejki, bo to jest naciągactwo, to jest, to jest dno po prostu, więc y, tylko na nasze kanały jutro na YouTube, a, a reszta to fake. Znaczy na pewno nie wszystko, ale, ale takie, że wygrane, o, osiemset tysięcy wygrałam, wy też możecie. Fake.